Może zastanawiasz się, dlaczego to święty Ambroży jest patronem pszczelarzy? Przecież sam nim nie był, sam też pasieki nie posiadał, a jednak obrano go jako patrona właśnie pszczelarzy. Jest pewna legenda, która głosi, że kiedy Ambroży rodził się, a żył on w czwartym wieku, to na jego ustach osiadł się rój pszczół, oczywiście nie wyrządzając mu żadnej krzywdy. Jego ojciec pomyślał wtedy, że to znak tego, że Ambroży będzie kimś wielkim. I oczywiście też tak się stało. Kiedy w czwartym wieku w Mediolanie umiera biskup ariański, nastąpił pewien spór. Właśnie w tym czasie takim zarządcą tamtejszego terenu był właśnie Ambroży, jako człowiek bardzo wykształcony. No i to właśnie kiedy powstał ów spór, kto ma być kolejnym biskupem, czy z ramienia kościoła ariańskiego, czy z ramienia kościoła rzymskokatolickiego, Ambroży z racji swej posługi pełniącej właśnie w tamtym terytorium udaje się do katedry. I kiedy wchodzi, ktoś z tłumu krzyczy: Ambroży biskupem. I oczywiście lud przyjął yy, według aklamacji tego, by Ambroży był biskupem Mediolanu. Tylko ciekawostka jest taka, że Ambroży w tym czasie nie był jeszcze w ogóle ochrzczony. Dlatego w wieku trzydziestu trzech lat przyjmuje chrzest, później bierzmowanie, święcenia kapłańskie, a w konsekwencji sakrę biskupią. Ambroży był doskonałym mówcą. Jego słowa, ktoś kiedyś tak powiedział, jego słowa były słodkie jak miód, a ludzie garnęli się jak pszczoły do Ambrożego po to, by go słuchać. Dlatego przypuszczalnie dzięki tej legendzie Ambroży został patronem pszczelarzy. Moi drodzy, na koniec jeszcze jeden mój taki głos. Ratujmy pszczoły. Ratujmy pszczoły, bo dzięki tym małym owadom możemy delektować się tak cudownym i słodkim miodem, który, myślę, tak wielu z nas lubi.